Moi drodzy, jest taka pieśń oazowa Abba Ojcze i w niej śpiewamy: Ty wyzwoliłeś nas, Panie, z kajdan i samych siebie. Czym są te kajdany i jak można być wyzwolonym od samego siebie, mówi nam dzisiejsza liturgia słowa. I tak czytamy w Księdze Mądrości Syracha. Tym, którzy się nawracają, Bóg daje drogę powrotu i pociesza tym, tych, którym zabrakło wytrwałości. Czyli my, moi drodzy, oczywiście mówimy, że ta czy druga osoba się nawróciła. Dlaczego tak mówimy? Bo mamy ludzką perspektywę, ale prawda jest taka, że to bardziej Bóg nas nawraca, dając nam do tego siłę, dając nam moc e, sprawczą, energię do tego, żeby do Niego wrócić, to On nas przyjmuje. I my oczywiście językiem potocznym możemy dalej się posługiwać, czyli mówić, że ten człowiek się nawrócił, czy ja się nawróciłem. I oczywiście, ale zawsze miejmy z tyłu głowy to, że to bardziej Bóg przyciąga nas do siebie, niż my do Niego przychodzimy. To jest zasadnicza różnica, o której trzeba pamiętać. Dlaczego to jest takie ważne, mimo że jakby sprowadza się ostatecznie do tego samego? Jest to ważne z tego powodu, że no po pierwsze tak to działa, a po drugie jest ważne z tego powodu, gdyż e, później, gdybyśmy to my swoją siłą, swoją mocą wracali do Pana Boga, to mm, odnajdywalibyśmy się w innym układzie trochę, w innych relacjach i potem cała reszta naszej teologii nie miałaby sensu, a więc tak na marginesie totalnie trzeba o tym pamiętać, ciągle mieć to z tyłu głowy, że to bardziej my się nawracamy, jakby bardziej Bóg nas nawraca do siebie, niż my nawracamy się do Boga. I to, że my się nawracamy, traktujmy bardziej jako taki skrót myślowy. Nawróć się do Pana, porzuć grzechy, błagaj przed obliczem Jego, pomniejsz zgorszenie. Czyli my, moi drodzy, mamy po swojej stronie, stronie tak naprawdę wolę. My, pozwalając Panu Bogu, abyś, aby On nas do siebie przyciągnął, musimy tę wolę swoją, bo to jest to, co leży po naszej stronie, co zależy w pełni od nas. To nie jest tak, że Bóg nas ciągnie, jak my nie chcemy, a On będzie nas ciągnął na siłę. Nie, nie, nie. Nawrócenie zależy od nas właśnie w tym aspekcie, czy ja chcę się nawrócić, czy ja nie chcę się nawrócić. Tu mam pełną wolę, to tylko zależy ode mnie. Tylko my, moi drodzy, nie możemy stanąć jedynie po tej stronie, mówiąc, że a, ja chcę się nawracać i to jest zależne od mojego takiego duchowego podejścia i Pan Bóg tutaj nic nie ma do, do reszty. Po prostu Chcę i to samo się dzieje, niezależnie od tego, jakie pełnię uczynki. No nie, moi drodzy, Słowo Boże jasno nam mówi i to już od Starego Testamentu, nie od czasów tam dyskusji apostołów, tylko od Starego Testamentu, że nasza wola musi być potwierdzona czynami. Jeżeli tych czynów nie ma, jest to tylko pusty gest, o czym nam dalej mówi mądrość Syracha. Wróć do Najwyższego, a odwróci, a odwrócisz, a odwróć się od nieprawości i miej w wielkiej nienawiści to, co obrzydliwe. Czyli ta nienawiść do tego, co obrzydliwe oraz odwrócenie się od niesprawiedliwości to oczywiście są postawy wewnętrzne. I chociaż czynami zewnętrznymi, tym, co jest obok nas, wyrażamy wolę naszego nawrócenia się, czyli żeby nas Bóg pociągnął do siebie, tym to wyrażamy, to mimo wszystko oczywiście za tymi zewnętrznymi czynami powinna iść postawa wewnętrzna. Bo jeżeli, moi drodzy, już popatrzmy tak perspektywą chrześcijańską, no jeżeli idę do spowiedzi, jest to tylko czynność zewnętrzna, czyli no podejdę do tych kratek konfesjonału, powiem jakieś tam grzechy, ale za tym nie ma, ale w tym na przykład w ogóle nie ma żalu za grzechy, czy najmniejszego postanowienia poprawy, no to ten sakrament nic z nas nie zmieni. No nie chcę nawet mówić, że on jest nieważny, bo tu nie chciałbym nikogo wpędzać w jakieś, w jakieś skrupuły, ale chodzi o to, że niewiele z tego na pewno wyciągniemy. To na pewno można powiedzieć z całą stanowczością, jeżeli tego żalu w nas nie ma i postanowienia poprawy, czyli nie ma postawy wewnętrznej, to wtedy już to nawrócenie w nas się nie dzieje, a przynajmniej nie w takim stopniu, w jakim mogłoby być. A więc tak, potrzebujemy zewnętrznych czynności, żeby w ogóle mieć świadomość tego, że ja się nawracam, że to jest moje działanie, muszę to wyrazić na zewnątrz, ale wyrażam to na zewnątrz właśnie to, co jest w środku mnie. Więc moi drodzy, nie jest tak, że można jedynie takim nastawieniem wewnętrznym się nawracać, a nie jest też prawdą, że można się nawracać tylko tym, co zewnętrzne, że uczynię pewne gesty i to już się dzieje. Nie, no to jest aktywność całego człowieka. Wtedy mamy przynajmniej pewność, że rzeczywiście ten proces w nas zachodzi. Któż w otchłani wielbić będzie Najwyższego zamiast żyjących, którzy mogą mu dzięki czynić? No to oczywiście um, autor księgi nam przypomina o tym, że um, tylko do śmierci mamy czas, aby się nawrócić, czyli żeby wielbić Boga. No po śmierci już jest to niemożliwe, co jest zgodne z teologią, myślę, wszystkich chrześcijan, nie tylko, nie tylko katolików, no że po śmierci już Klamka zapadła, czas na nawrócenie się skończył, co myślę, że jest dla nas oczywiste, no bo wszystko inne, co w życiu robimy, no to oczywiście mamy tylko um, czas do śmierci, jakieś tam um, rzeczy możemy pozostawić po sobie, które dalej będą się gdzieś tam, um, będą naszym oddziaływaniem już po naszej śmierci, na to, co tyczy się nawrócenia, co tyczy się naszej relacji z Bogiem, to trwa tylko do końca naszego życia. I tu raczej nie ma żadnych wątpliwości co do tego. Um, ale na tym nie poprzestaje autor księgi. To znaczy, bo, bo to, że człowiek zmarł, bo już się nawrócić nie może, to myślę, że dla większości z nas jest w miarę oczywiste. W sensie mamy tego świadomość jako katolicy wychowani w Polsce, że rzeczywiście tak jest, ale dalej autor ciągnie. Zmarły, jako ten, którego nie ma, nie może składać dziękczynienia. Żyjący i zdrowy wielbić będzie Boga. To, i to wielbienie Boga to jest coś, na co musimy tutaj zwrócić uwagę. To znaczy autor pokazuje, że nie tylko osoba zmarła nie może wielbić Boga, ale możemy popatrzeć na to inaczej, że ktoś, kto nie wielbi Boga, już tu za życia jeszcze tego biologicznego, już jest martwy za życia. Dlaczego? No dlatego, że wyraża te same właściwości, które wyraża człowiek zmarły. Bo tak, moi drodzy, sobie to poukładajmy w głowie, żeby to było jasne. Człowiek żywy może wielbić Boga. Człowiek nieżywy nie może wielbić Boga. Człowiek nienawrócony nie może wielbić Boga. Człowiek nawrócony wielbi Boga. Czyli żyjący i wielbiący Boga to, ten, to ta sama osoba. Natomiast zmarły i nienawrócony to też ta sama osoba. Dlaczego? Bo, bo jedno i drugie robi to samo. Czyli rzeczywiście brak nawrócenia, trwanie w swoich grzechach zdecydowanie jest śmiercią za życia. Śmiercią duchową oczywiście, no bo nie jesteśmy zombie, tu <laughs> nie, nie popadajmy w przesadę, że jakoś życie biologiczne e, traci na wartości e, poprzez swoje grzechy. No nie, życie dalej nasze trwa, Pan Bóg jest e, miłosierny i, i bardzo cierpliwy przede wszystkim, no to nawet nie kwestia samego miłosierdzia, ale jest cierpliwy i, i daje nam szansę na to nawrócenie, o czym zresztą całe dzisiejsze pierwsze czytanie nam e, mówi. Um, Dalej. Jakże wielkie jest miłosierdzie Pana i przebaczenie dla tych, którzy się do Niego nawracają. Czyli my przede wszystkim mamy możliwość nawrócenia się. I dla nas, jako dla chrześcijan, jest to oczywiste. Dlaczego? Bo my, moi drodzy, mamy sakrament pokuty i pojednania i mamy chrzest święty, czyli to są elementy, które w naszym życiu się powtarzają i są to elementy naszego życia religijnego, które gładzą nasze grzechy, czyli powodują to, że się nawracamy, że zaczynamy z takim nowym startem. Ale zróbmy taki jeden krok do tyłu w naszym wyobrażeniu, w naszej świadomości do czasów żydowskich. Moi drodzy, w czasach Starego Testamentu nie było możliwości, żeby zostały zgładzone nasze grzechy. Grzech ciężki, grzech śmiertelny, świadome odejście od Pana Boga skutkowało wiecznym potępieniem. W sensie nie było możliwości, ludzie nie widzieli tej możliwości, żeby odchodząc od prawa móc zostać zbawionym. Więc teoretycznie zbawienie istniało, praktycznie nie było takiej możliwości. O czym mówi tu autor księgi? O błogosławieństwie za życia. O tym, co możemy dostawać tutaj na ziemi w zamian za błogosławie, w zamian za trwanie w przymierzu i w zamian za powracanie do tego przymierza, co też cały naród żydowski robił wielokrotnie na kartach Starego Testamentu. Więc moi drodzy, nie róbmy takiej kalki, że tutaj już autor Księgi Starotestamentalnej mówi nam o zbawieniu wiecznym. Nie, on mówi o zbawieniu, o wybawieniu, o opatrzności, ale za czasów ziemskiego funkcjonowania. I Żydzi widzieli to miłosierdzie, kiedy Pan Bóg pozwalał im wrócić do e, trwania, w przymie- e, trwania ich państwa, e, do obrony ich granic, do obrony ich interesów międzynarodowych. Czasami wszystko się waliło, wracali do przymierza, państwo ich odżywało na nowo i też w życiu osobistym nieraz przecież tego doświadczali, tak samo jak i my doświadczamy. Ale tak jak mówię, my, moi drodzy, mamy już inną perspektywę, to znaczy my jesteśmy chrześcijanami i my patrzymy w dal, patrzymy na życie wieczne. Śmierć naszego organizmu nie jest dla nas e, ostateczną granicą. I tak słyszymy w Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus wybierał się w drogę, przybiegł pewien człowiek i upadłszy przed nim na kolana, zaczął go pytać: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? I tutaj zwróćmy uwagę, że tak w perspektywie całego, wszystkich czterech Ewangelii ów człowiek jest bardzo rzadkim, bardzo rzadką osobą, które, spośród wszystkich, które przychodziły do Jezusa. Dlaczego?
Zwykle do Jezusa przychodzono po to, żeby go prosić o jakiś cud, czy duchowy, czy, czy fizyczny, ale zawsze ludzie przychodzili z jakimiś interesami. I ten człowiek też przychodzi oczywiście z interesem, ale mówi o życiu wiecznym. Czyli on, mimo że znał Pismo Święte, jak się za chwilę dowiemy, i wszystkiego się trzymał, i wiedział, że istnieje teoretyczna możliwość życia wiecznego, to nie wiedział, jak je zdobyć, bo Stary Testament na to nie pozwalał. I dlatego właśnie, tak jak mówiłem, przyszedł do Jezusa i o to prosił i zależało mu na sprawach w zasadzie najważniejszych, na ratowaniu swojej nieśmiertelnej duszy. I to jest rzadkie. W sensie nie wiemy, jak za czasów publicznej działalności Jezusa, jaka była częstotliwość ludzi, którzy przychodzili z takimi sprawami, ale z tego wszystkiego, co nam zostało przekazane, no to były bardzo rzadkie sytuacje. I mamy takiego człowieka tutaj. Jezus mu rzekł: czemu nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. Znasz przykazania. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, nie oszukuj, czcij swego ojca i matkę. I tu, moi drodzy, oczywiście otwiera nam się w głowie takie, takie światełko nam się zapala w głowie, że zaraz, zaraz. No przecież Jezus ma świadomość swojego synostwa, że jest Bogiem. I, i czemu, czemu ten człowiek nie miałby go nazywać dobrym? Skoro sam Bóg jest dobry, a Jezus jest Bogiem, to można Jezusa nazywać Bogiem. A tu, moi drodzy, Jezus tworzy taką okazję temu człowiekowi, aby ów interesant mógł sam w sobie rozpoznać, kim tak naprawdę jest. Czy jest mentalnie Żydem, czy może już opiera się gdzieś tam, ociera się o chrześcijaństwo, o stanie się uczniem Jezusa. No i oczywiście jakie są tego skutki widzimy dalej. On mu odpowiedział: nauczycielu, wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. Moi drodzy, jaka jest odpowiedź? Jest Żydem i to w stu procentach ten człowiek. To znaczy, o co chodzi? On był przekonany, że rzeczywiście wypełniał te przykazania. I, I on je wypełniał, tylko moi drodzy, jak patrzymy na przykazania, to wiemy, że ich się nie da spełnić do końca. To znaczy, można nie zabijać, w sensie nie zamordować drugiego człowieka tak wprost. To jest możliwe do wypełnienia. Ale nie przyłożyć się choćby w najmniejszym stopniu do tego, że ktoś straci życie, że długość czyjegoś życia zostaje stracona, to, to nie jest możliwe, to jest niewykonalne. E, przynajmniej raz w życiu coś takiego się robi, gdzie tam raz w życiu. Codziennie dokładamy do tego rękę w jakiś sposób, a więc wypełnić prawa na sto procent nie jesteśmy w stanie zrobić. Ale ten człowiek tego nie wie, a więc dalej ma to myślenie żydowskie.
Bo był przekonany, że spełnia przykazanie, tylko wiedział, że, że tych przykazań, te przykazania nie są w stanie go doprowadzić do życia wiecznego i był zablokowany. Wtedy Jezus spojrzał na niego z miłością i rzekł mu: jednego ci brakuje. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Lecz on spochmurniał na te słowa i odszedł zasmucony. Miał bowiem wiele posiadłości. Czyli Jezus był go w stanie wyzwolić spod tego prawa. To znaczy ten człowiek starał się, był bardzo wierzący, tego mu nie można odmówić, nie? To był bardzo dobry Żyd prawdopodobnie. On starał się wypełniać te przykazania. Podejrzewamy, że z naprawdę czystej miłości do Pana Boga, z pragnienia przebywania z Nim na zawsze, trwania w tym przymierzu, ale ciągle mentalnie był zamknięty w ramach tych przykazań, w ramach wszystkich tych zobowiązań. Jezus chciał mu pokazać tę drogę teraz chrześcijańską. Dlatego powiedział mu, żeby no, poszedł z nim, żeby stał się jego uczniem, tak jak reszta uczniów czy, czy apostołów. Niestety człowiek ten nie był do tego gotowy. Czyli Jezus był gotowy do tego, żeby go do siebie przyciągnąć, ale ten człowiek nie był gotowy, bo co go zniewoliło? Jego własne życie. I teraz Jezus do tego się odnosi. Wówczas Jezus spojrzał dookoła i rzekł do swoich uczniów: jak trudno tym, którzy mają dostatki, wejść do Królestwa Bożego. Uczniowie przerazili się jego słowami, lecz Jezus powtórnie im rzekł: dzieci, jakże trudno wejść do Królestwa Bożego tym, którzy w dostatkach pokładają ufność. Łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. Tutaj, moi drodzy, zauważmy, że Jezus nie robi zwykłej powtórki. To znaczy Jezus nie mówi tutaj dwa razy tego samego. Nie. Jezus doprecyzowuje to, co powiedział. Czyli najpierw powiedział, że jak trudno tym, którzy mają dostatki, wejść do Królestwa Bożego, a potem precyzuje, jak trudno do Królestwa Bożego wejść tym, którzy w dostatkach pokładają ufność. A więc pokazuje, że nie chodzi tylko o to, że nie tylko chodzi o tych, którzy mają dostatki, ale konkretnie chodzi o tych, którzy pokładają w nich ufność. I teraz zauważmy, uczniowie po usłyszeniu tego, że ci, którzy mają majątek, mają trudno, żeby być uczestnikami Królestwa Bożego, spochmurnieli, no, stali się smutni, ale jeszcze jest lepsze, co następuje teraz. Oni tym bardziej się dziwili i mówili między sobą, któż więc może być zbawiony? Skąd taka reakcja?
W gronie uczniów, w gronie apostołów byli różni ludzie. Często podkreśla się to, że to nie było tak, jak my możemy mieć takie, takie wrażenie intuicyjne w pierwszym podejściu, że to byli ludzie tacy bardzo ubodzy, bardzo skromni. Zawsze powtarza się, że to była klasa średnia, tylko wiemy, że jest taka niska klasa średnia, jest taka średnia klasa średnia, no i wysoka klasa średnia. No i oni byli z różne, mieli różne te pozycje społeczne. I oczywiście część można, mogła być trochę zamożniejsza, część trochę, trochę biedniejsza z uczniów. No i ci, ci biedniejsi niby mogli pomyśleć, że o, to w takim razie w Królestwie Bożym stoję w lepszej pozycji, bo mam mniej, <laughs> ale nie. Tym bardziej wszyscy się przerazili, gdy Jezus doprecyzował to, co powiedział, że ci, którzy pokładają ufność w dostatkach. Bo moi drodzy, oni wszyscy w dostatkach pokładali ufność, bo czemu mieliby tego nie robić? No przecież wiemy, że zabezpieczenie materialne, posiadanie oszczędności sprawia, że czujemy się w życiu bezpieczniej. Nawet są badania naukowe na to, że rzeczywiście tak się to dzieje. Więc nie dziwmy się, że i oni się zasmucili i przerazili się na te słowa, że w dostatkach nie można pokładać ufności, gdzie to jest naturalne, że posiadanie majątku sprawia, że czujemy się lepiej. I teraz Jezus popatrzył na nich i rzekł: u ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga, bo u Boga wszystko jest możliwe. I to są, moi drodzy, kluczowe słowa, które nawiązują jeszcze raz do tej mentalności żydowskiej i do tego, do tych słów, przedziwnych słów Jezusa: czemu nazywasz mnie dobrym, nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. Otóż, moi drodzy, jeżeli mamy mentalność żydowską i nie tylko mentalność, a inaczej, mamy mentalność i religię żydowską, to jest tylko jeden Bóg. Nawet nie mamy świadomości, że jest on w trzech osobach. I nie ma tam Jezusa Chrystusa w jego zbawczej misji. No, no nie ma po prostu tam chrześcijaństwa w ramach religii żydowskiej. Nie odkrywamy tego. I wobec tego osoba Jezusa może być jakąś tam postacią historyczną, która była, zebrała uczniów, z tych uczniów stworzyła się religia, na początku będąca sektą żydowską i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli odejdziemy od podejścia żydowskiego, czyli od tego, że, że Bóg jest w jednej osobie i zaufamy, uwierzymy, że rzeczywiście Bóg jest w osobach trzech i że w Jezusie Chrystusie Bóg nam się objawił, to zmienia się wszystko. Dlaczego? Dlatego, że do Jezusa możemy przyjść jako do Boga, czego ten człowiek, który posiadał majątek i który spełniał, jak mu się wydawało, przykazania, on przyjść do Jezusa w ten sposób nie mógł, bo nie uznawał go za Boga. I wobec tego Jezus nie był w stanie nic dla niego zrobić, albo inaczej, ten człowiek nie był w stanie otworzyć się na Jezusa tak jak na Boga. Czyli inaczej mówiąc, gdyby ludzie przyjęli go jako Boga, to Jezus mógłby ich jako Bóg wyzwolić od prawa i od samych siebie. Czyli Jezus, prowadząc nas drogą chrześcijańską, prowadząc nas ku Bogu, wyzwala nas spod prawa. Bo my, moi drodzy, jesteśmy wyzwoleni spod prawa. To znaczy oczywiście odkrywamy, że część prawa, część przykazań i tak musimy przestrzegać i tak, bo w sposób jasny em, świadczy to o tym, że mamy zerwaną relację z Bogiem. Część przykazań, części żydowskich przykazań zupełnie nie przestrzegamy, zupełnie nas nie obchodzą, ale moi drodzy, możemy też być wyzwoleni od samych siebie, bo gdy robimy w naszej duszy, w naszej psychice, po prostu w naszym życiu, w tym wszystko, co nas stanowi, miejsce Jezusowi, to wówczas Jezus nas przemienia i zabiera od nas te nasze naturalne zniewolenia. Tym zniewoleniem, które miał człowiek, który przyszedł do Jezusa, był jego majątek. Zniewoleniem uczniów było pokładanie ufności w majątku, pokładanie ufności w pieniądzach. Co nie jest niczym złym, moi drodzy, co jest czymś naturalnym, czymś, no może nie naturalnym, bo to jest złe słowo, czymś bardzo rozsądnym, czymś, czymś po ludzku logicznym, to mimo to Jezus może nas od tego wyzwolić. A gdy przyjmujemy Jezusa tylko jako człowieka, nie ma możliwości, aby On nas przemienił, bo jak <laughs> przy, przychodzimy do człowieka i poznajemy go, to on nas nie przemienia, no wewnętrznie nie, nie staje się nami. Gdy u kogoś to zachodzi, to jest zaburzenie borderline, jak, jak drugi człowiek stapia się, integruje się z, z drugim człowiekiem, gdzieś tam w drugim człowieku osadza swoją świadomość, nie, nie widzi granicy pomiędzy sobą a drugą, drugą osobą. Może to źle kojarzy, nie jestem psychologiem, znaczy źle to tłumaczę, ale to, to wtedy jest zaburzone. A więc zdrowy człowiek nie może czegoś takiego zrobić z drugim człowiekiem, żeby tak go drugi człowiek przemienił. A więc musimy mentalnie, jeżeli chcemy się nawracać, musimy mentalnie odejść od podejścia żydowskiego, uwierzyć, że Jezus Chrystus jest Bogiem, czyli stać się chrześcijanami I wtedy przyjść do tego Jezusa, pójść z Nim razem drogą, a On nas wyzwoli spod kajdan prawa, które było ogromnym obciążeniem dla ludzi i spod naszych własnych zniewoleń. Moi drodzy, jeżeli to rozważanie Wam się spodobało, to zapraszam Was na następne. Zachęcam do tego, żeby zostawić subskrypcję, komentarz, łapkę w górę i udostępnić znajomym. W ten sposób przyczynicie się do szerzenia dobrej nowiny w internecie.